Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Tobie o kwestii długowieczności. Otóż długowieczność bardzo popularne ostatnio zagadnienie, szczególnie że pod tym względem pojawia się wiele badań prowadzonych właśnie na tejże płaszczyźnie, które czasem doprowadzają do jednoznacznych wniosków. Natomiast tutaj chyba najlepszą metodą badawczą, jaką można by było zastosować, to przede wszystkim zwrócić się w stronę ludzi, którzy żyją bardzo, bardzo długo, czyli ludzi, którzy osiągają długowieczność, rozumianą najczęściej jako tę granicę 100 lat. Faktycznie okazuje się, że takie badania już dawno temu wykonano i są to badania, które zostały wykonane przez niejakiego Buettnera, który wyodrębnił tak zwanych 5 niebieskich stref. Chodzi tu przede wszystkim o Ikarię w Grecji, Nikoję w Kostaryce, Loma Linda w Kalifornii, ściśle region związany z adwentystami. Dalej mamy oczywiście taki rejon jak Sardynia, no i Okinawa, czyli Japonia. Faktycznie te rejony, które on przebadał, zeksplorował, to rejony, gdzie ludzie żyją znacznie dłużej niż w pozostałych rejonach świata, no i przede wszystkim nie cierpią na różnego rodzaju tak zwane choroby cywilizacyjne czy choroby przewlekłe. Jaka jest tajemnica związana z długowiecznością, która została rzekomo odkryta przez Buettnera? Otóż po pierwsze, większość ludzi tam żyjących, chodzi oczywiście o tych najbardziej długowiecznych, to osoby, których dieta skomponowana jest na bazie składników roślinnych, czyli jest to dieta w większości roślinna z niewielką domieszką mięsa, oczywiście mięsa odpowiedniej jakości, którą ci ludzie spożywają bardzo, bardzo rzadko. Kolejna sprawa to, na co zwróciłbym bardzo mocno uwagę, to przede wszystkim kulturowo umocowane i społecznie ugruntowane nawyki związane z życiem socjalnym, które jest bardzo bogate, czyli ci ludzie mają czas na to, żeby się ze sobą porozumiewać, żeby ze sobą przebywać, żeby mieć czas dla siebie i dla innych. I to jest temat, który bardzo często powraca w dzisiejszych czasach. Często ludzie zwracają uwagę na to, że w momencie, kiedy masz wysoki poziom kortyzolu, automatycznie ciężko będzie ci podtrzymać dietę, w związku z czym musisz trochę, mówiąc kolokwialnie, rozluźnić poślady czy też barki, gdziekolwiek twoja uwaga bardziej popłynie. No i w takich sytuacjach na przykład posiłkować się takimi prostymi metodami, jak chociażby techniki oddechowe, czy też medytacja, mindfulness. To są rzeczy, które możesz zastosować zawsze i wszędzie. I teraz To są dwie główne rzeczy, które mogły wypłynąć w świadomości osób, które czytały przede wszystkim książki Buettnera, które miały z nim jakikolwiek kontakt. Faktycznie, wiesz, staram się być przede wszystkim mocno obiektywny w odniesieniu do tego, jaka dieta jest najbardziej optymalna, ponieważ tak jak często powtarzam i zawsze będę powtarzał, kwestia doboru diety to jest kwestia bardzo mocno kontekstowa, bardzo wieloskładnikowa, bardzo wieloczynnikowa i aby faktycznie zdrowie podtrzymać w swojej optymalnej formie, faktycznie dietę zawsze trzeba dostosować do trybu życia, do sposobu życia, do sposobu prowadzenia treningów. Chociażby każdy z nas zainteresowany jest albo nie jest zainteresowany taką czy inną dyscypliną sportu, ma taki czy inny rodzaj aktywności fizycznej, ma taką czy inną pracę i to są czynniki, które zawsze trzeba brać pod uwagę. Dlatego proszę Cię o jedno. Zawsze ufaj swojemu organizmowi, daj sobie, wrzuć sobie na luz, staraj się dobierać dietę, która jest bardzo prosta, monoskładnikowa. Polecałbym Tobie stosowanie dań, które są bardzo proste w przyrządzaniu, które polegają na minimalnej obróbce termicznej, które dadzą Ci możliwość zakwalifikować dane pożywienie jako zjadliwe, tak jak na przykład w przypadku przygotowania mięsa, czy też warzyw, które czasem po prostu możesz zjeść oczywiście na surowo. Tak czy siak, pamiętaj, aby utrzymać prostotę w tym wszystkim i bliskość w odniesieniu do natury, ponieważ jeżeli będziesz jeść jedzenie, którego, uwaga, w domu nie wytworzysz, no nie wytworzysz w domu Coca-Coli, nie wytworzysz w domu żelków, tak? Nie wytworzysz w domu różnych wymyślnych, bardzo często zajadanych przez społeczeństwo produktów. Jeżeli czegoś nie jesteś w stanie w domu wytworzyć samodzielnie, oczywiście wierzę w Twój talent i możesz stworzyć bardzo dużo prostymi metodami, to po prostu tego nie jedz. Jeżeli coś ma bardzo długi termin przydatności, to po prostu tego nie jedz. Jeżeli coś czujesz, uzależnia cię w jakiś sposób, to po prostu tego nie jedz, ponieważ prawdopodobnie dodano składniki, które nie będą tobie służyły. Czyli prostota, prostota i jeszcze raz prostota. To jest przede wszystkim wniosek główny, jaki nasuwa mi się po przeanalizowaniu takich badań, jak badania Buettnera, czy też innych badaczy, którzy już od wielu, wielu lat zajmują się długowiecznością, a uwierz mi, to przede wszystkim mam na względzie, analizując jakikolwiek protokół żywieniowy. Czy jest to protokół żywieniowy, który stosowany był przez dłuższy okres czasu, Czy to jest protokół żywieniowy, który stosowany jest przez osoby, które przez długi, długi lat cieszą się doskonałą formą, zdrowiem i na przykład uprawiają sport wyczynowo, mając 50 czy 60 czy 70 czy 90 lat, czego oczywiście z całego serca Tobie życzę. No i cóż, serdecznie Cię pozdrawiam. Subskrybuj kanał, komentuj, zadawaj pytania. Już niebawem sesja Q&A. Wszystkiego dobrego, trzymaj się, cześć.